Witam wszystkich z strony Fnafik-roll. Dzisiaj zagramy w BeamNG.Drive. I jakie to Bugatti ma piękny środek. I to auto się w ogóle nie nadaje do tego. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Muszę dojechać do mostu, a potem przeskoczyć przez most. Jak dojadę do mostu, to wtedy mogę sobie zmieniać auto. Tak myślałem. Ale dobra, jakbyśmy jechali tak trochę szybciej, albo tędy jakoś, to powinniśmy dojechać. No to dojechaliśmy. <clears throat> Nie, no dobra. A nie, wylosuję sobie auto, bo nie mam tego moda. To z zamkniętymi oczami wybieram. Nie wiem, jakie to... Nie. <laughs> Dlaczego? Dlaczego ja to wybrałem? Nie mam pojęcia. Dobra, jedziemy. Tym na pewno dojedziemy. Mówię wam. Skręcaj! Okej, dobra, jesteśmy już. To jest takie auto, że tym praktycznie nie ma szans, żebyśmy nie dojechali. Praktycznie. Pamiętajcie. Chyba wolę już ciężarówkę DAF niż Iveco do takiego terenu. Bo DAF się chociaż ładniej rozwala. O! Nie, nie, no nie, nic nie sugeruję. Wcale nie sugeruję, że ta ciężarówka się cała rozwali, zanim dojedzie. I w sumie to jest serio szansa, żeby tym dojechać. A jednak nie ma, bo nie podjeżdża nawet pod górkę. Tutaj podjedzie, to dojedzie już chyba. Znaczy jak tam dojedzie. I dobra, to se radzi taki tir. Ciężarówka se radzi. Myślałem, że ta ciężarówka to od razu się rozwali, a nie. Przepraszam cię, ciężaróweczko, może ci nie doceniłem. Ej, bez kitu, ja tym mogę dojechać, mam szansę. Serio, mam szansę. <clears throat> Także wiecie, że... No, o ile tutaj przeskoczy... Jakim cudem? Się dziwię, że taki tir przeskoczył w ogóle takie coś. O kurde. Jest mega OP. Spodziewałem, że to w ogóle tylko nie przeskoczy, a nie. Tylko wiem, że tutaj musimy przejechać. Dobra, tędy jedziemy. Dobra, jedziemy na skróty.
Mogę sobie pomóc. Bo się zablokowałem, a nie zniszczyłem. Fizycznie samochód może jeździć, więc mogę sobie pomóc. Lekkie zniszczenia. Dobra, jedziemy autostradą jakoś. Nawigację. Tutaj. Dobra, może gdzieś tu. Dobra, nie ma długo. Nie jest długo, pamiętajcie. Tir ciężaróweczką można wiele zdziałać. Jak widzieliście. Dobra, trudno, zawracamy, jedziemy. Ja dojadę. <clears throat> Tym to nie ma szans, żebyśmy się rozwalili tak doszczętnie. O, jakim cudem to taki teren przejechało w ogóle. Ja tego nie czaję. Lo, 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 lo. Dobra, będziecie mieli skip. O, ale driftuje ciężarówka. Ups. Zeszło powietrze. Aha, aha. No to słabo. Dobra, skip. O, to się w ogóle telepie. Tędy mam jechać, jakbym nie widział. Kiedyś się przejechałem tędy, ale to nie ma po co nawet. Chcę zniszczę samochód. No troszkę jeszcze chyba zostało. Tam jest kolejny crash test. Dobra, ciężarówką to my nie ma szans, że przeskoczymy. Koło się w ogóle kręci szybko. W sumie 125 na godzinę. Cały tir się telepie teraz. Dobra, my już prawie jesteśmy. Oh my god, ja nie wiedziałem, że tak szybko pójdzie. Oh my cat. No, może średnio szybko. Szybko to my teraz jedziemy. Ulala. Aha. Aha. Jak dojadę tam, gdzie jest cel zaznaczony, wtedy mogę się naprawić. Tak to nie mogę. Nawet koło sobie przebiłem. Skręcam. Pięknie. Elegancko. Martwi mnie to, że to może być po drugiej stronie.
I jest po drugiej stronie. Trzeba jechać prawą stroną. Prawą stroną. Nie wiem, czemu jadę w sumie lewą. Jadę lewą i mówię, że trzeba jechać prawą. Skręcaj! Okej, dobra, jesteśmy już. I zobaczcie, no dojechałem. Tir nienaruszony w ogóle. Ups, jeszcze nie dojechałem. Dobra, zobaczcie. Jaki prosek z tego tira. Na luzie. Widzicie? Dobra. To naprawiamy tira i jedziemy. Patrzymy, czy w ogóle wyskoczy. Ziomeczku, możesz mieć przesrane. Rampy nie będę stawiał, bo po co? Nie ma po co w ogóle stawiać rampy. Bo jak rampa jest tutaj. No. Nadmierne 100 km na godzinę. Na pewno przeskoczymy. Nie, nie, nie całe. Przeskoczymy, zobaczcie. Piękny skok. Wow, ale lecimy szybko, 200. <laughs> A, o kurde, zbiorniki z paliwem wybuchły. Chyba wybuchły, nie wiem. Najbardziej to wygląda, jakby ta ciężarówka wybuchła. Co nie? <laughs> Jezu, co to jest? Realistyczne zniszczeniu. BeamNG Drive. Coś, czym możemy mieć szansę. Albo nie, teraz coś szybkiego, jak Bugatti. Coś takie, coś, czym nie mamy szansy praktycznie. O, tym nie mamy szansy. Czemu? Już wam mówię. <clears throat> Popatrzcie się, jakie to jest niskie. Nie przejedziemy na drugą stronę. Ale bez kitu, jak my bez rampy tutaj przeskoczymy, to będzie hit. Bo <clears throat> nie, nie przeskoczymy. <laughs> A jednak przeskoczyliśmy. A jednak nie. Ogółem to ja nie zaliczę tego. Wiesz, Bugatti. O, to jest w ogóle mega szybkie. Jakbym jeszcze na wyskocznie trafił. Dobra, czy tędy da się tak? No, nie da się. O, koziołkujemy w ogóle. Jak z jakiegoś filmu.
O kurde. <clears throat> Jaki Bugatti przed skokiem już takie zrujnowane jest. O fuck. To zniszczą. Dobra, jedziemy teraz, żeby przeskoczyć. Postarajmy się. Widzowie, musimy się postarać. Tutaj pięknie. Wyskocznia. Będziemy. Jak... <gasps> Idealnie prawie by było, jakbyśmy w to nie walnęli, to Bugatti by wylądowało na koła. A tak to chyba kierowca przeżył, co nie? Nie ma głowy w kierownicy, tylko w tylnym siedzeniu. Przeżył, przeżył chyba. Chyba, jak sądzicie? I Bugatti dało sobie radę, ja się nie spodziewałem tego. Dobra. Fiata żadnego chyba nie ma. Okej, co jeszcze mogę wziąć? Ciężarówki to nie. Jakieś takie, no normalne. Dobra, Jeepa tego weźmiemy, ja go lubię bardzo rozwalać. Potem moje ulubione auto. Malutkie opony ma bardzo ten Jeep. Ale dobra. <clears throat> Ult to jest szybsze od Bugatti. <laughs> To jest szybsze od Bugatti. O, ale pędzę. Dobra, co jakbyśmy sobie jeszcze dodatkowo przyspieszyli samochód? To już tego nie wytrzymuję. <laughs> No, jakim cudem ten pojazd jeszcze się nie zepsuł? W sensie nie zepsuł, że mi nie skraszowało gry. O, to szybkie. Dobra. Lepiej sobie daje radę chociaż przy tym niż Bugatti. Chyba. Brzmi jak kupa. Nie, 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 nie. Ej, pomyślcie sobie, że lecieliście takim samochodem. Ej, czajcie, że teraz w BeamNG można jeszcze szybszy czas? Oj, spadniemy tutaj do przepaści. Kurde. Ej, tak nie może być. Nie możemy spaść do przepaści.
Tu. O, ten Jeep leci. Do przepaści to by nam się zepsuła gra. To im zepsuła się gra i... O, ale to jest piękne. No, ładny tył chociaż. Przód też. Ale dobra, jakbyśmy chcieli teraz normalnie, czyli wyskocznią. Czy damy radę? Okej, tutaj podczas skoku. Okej, chyba damy radę, powinniśmy dać. Skręcamy. Ale to pięknie wygląda. W ogóle wolno. Kurde, zderzak cały zeżarło. O, kierowca to tragicznie. Nie widzi, co się dzieje w ogóle. O kurde. Przeskoczył chyba. Jak teraz nie zepsuje się i nie wypadnie gdzieś tam. Jak nie spadnie, to przeskoczył. <laughs> O kurde. Cios prosto w tył. No przeskoczył. Jeep zaliczany. <clears throat> Jakie jest moje najniższe auto? Chyba to Bugatti. Też jest... Dobra, teraz moje ulubione auto, czyli Mercedes GLS. Serio mój ulubiony. <clears throat> Ten jest trochę niedopracowany czasami, jak się niszczy, więc weźmiemy premium chyba. Ja co prawda lubię niebieski. No ale no. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Wielkie, szybkie. No, wielkie to akurat trochę minus. O, jakie to szybkie w ogóle. <clears throat> Przednie auto to miało za szybko. Tym będziemy to puszczać jako różni ludzie, którzy to widzieli. A my sobie teraz spowolnimy czas. Ej, czy to nie doleci? Ej, nie doleci chyba. Czy idealnie będzie? Nie, nie ma szans. O kurde, a ten też jest trochę niedopracowany. Szyby, o to mi chodzi.
Kierowca. I kierowca to dosłownie przesrany ma. O kurde. Ale doskoczył, no. Doskoczył, stoi. Teraz ładna kamera zewnętrzna. O, ale pięknie pędzi. <laughs> Wygląda, jakby miał doskoczyć tutaj jeszcze tak średnio. No, ale wyhamował i żyje. No, kierowca by przeżył, mi się wydaje. Lampy się zepsuły. O. Lampy mają... Zobaczmy, czy tym autem w ogóle to jest możliwe, nawet inną wersją jakoś. Postarajmy się jeszcze raz. Wtedy to mogło coś pójść nie tak, co nie? Teraz postarajmy się przeskoczyć. Gaz do dechy. Żadnych błędów. Nie. O kurde, teraz chyba... Nie, teraz lepiej skończył. Przyznaję, lepiej. O kurde. A i tak tragicznie tutaj zahaczył. No kółek nie ma z przodu. Najbardziej to mi się podoba ten tył tego samochodu. Napiszcie, jakie jeszcze auta wypróbować od samego początku w kolejnych odcinkach. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.